Spoko, spoko. Cicho. Ty, Emilcia.
Ale słuchaj, mam jeden procent, a tu nie ma prądu.
Słuchaj, ja jestem we Wrocławiu, zobaczymy się szybko.
Ale ja mam jeden procent.
To jak się zobaczymy, bo ja jestem we Wrocławiu.
Gdzie jesteś?
Ja na Starym Rynku.
Ja to ja mam daleko.
No weź, proszę, ja podjadę do ciebie, ja furą jestem.
Dobrze, jak mi się telefon zaraz nie wyładuje, to luźno.
To szybko mi napisz adres. Nie mów, tylko napisz mi adres szybko, to ja przyjeżdżam zaraz.
Nie, ja się boję.
No ej, no ja specjalnie przyjechałem do Wrocławia, nie rób teraz siupy.
Ja się normalnie nie.
No to co, no to na, na marne jechałem do Wrocławia?
Ja się boję.
Czego? No na spacer chcę z tobą wyjść.
A widzisz, wodę, mój drogi?
No i co? To przejedziemy się po Wrocławiu, no dawaj.
Naprawdę?
No serio.
Dobra, pa, to już ci piszę.
No dawaj. <laughs> Jadę do Wrocławia, ona się serio ze mną spotka, jak będę tam. Jadę tam, normalnie na bajerę vloga nagrywamy. Jutro ten, jutro pociąg do Wrocławia. Yy, e-podróżnik. Jadę tam, ale będzie dym. Że ja nie samochodem. Pociągiem tam pojadę, na przejażdżkę. Przecinek. Vloga nagramy z Wrocławia. Przy okazji Zikcia poznam. Czekajcie, środa. Akurat jutro dzień treningowy mam. Dobrze, dobrze się złożyło. O, ale będzie ogień. Normalnie vloga nagram. Pozdrawiam Dominikę. Dominika Krause. Ta, o siódmej godzinie, od siódmej. A, wysłała. Wysłała mi. Napiszę, ej, jednak jutro się zobaczymy o czternastej. O czternastej. Czekajcie, o której mam pociąg? O trzynastej. Nie no, o trzynastej. O czternastej, okej. Chcecie vloga z, z Emilką, jak się widzę? Ale zrobimy akcję. Ale nie, przekleństwo jak tako mówię, ale jak mówię jako Janina Gabrysia czy coś, to nie liczy się, bo wiadomo, żeby było śmiesznie, to muszę czasem przekląć, nie, mordeczki. A jednak jutro się zobaczymy o czternastej, okej, bo... Bo co? Bo co na przykład? Bo... Bo... Bo coś, bo coś mam z autem. Bo coś z autem się zepsuło. Nie, może nie. Coś innego, coś innego. Szybko, dajcie wymówkę jakąś, co mogę napisać? Pozdrawiam twoich kolegów i całe pruchenki. Ona napisała luźno. Ale serio. Bo ja serio przyjadę. Nie, ale serio, bo ja serio jestem. Ale z kolegą. A chcę z tobą być sam na sam. O, to. Ona, daj zdjęcie, dajcie szybko zdjęcie Wrocław. Kurwa, ale robimy akcję Kompas. Wrocław, Stary Rynek. Czekajcie, grafika. Ole akcja!
Nie, bo tam pogoda coś chyba nie tak. Kto jest we Wrocławiu? Niech mi wyśle zdjęcie jakieś. Szybko, szybko, to musi być szybka akcja. Napiszę już. Czekaj, czekaj, szybko, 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 szybko. Dawaj, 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 dawaj mi. Znajdź. Pada we Wrocławiu. Dobra, Wrocław, Stary Rynek, deszcz. Ale przypał. Ale przypał. O jest, jak ludzie lecą. Mam, mam. Mam, mam, mam zajebiste zdjęcie. Wysyłam jej to. Ale będzie dym, jak się zczai, ale będzie wstyd. Takie zdjęcie jej dałem, patrzcie. Jak lecą jakieś oszołomy. Patrzcie, tak o dałem. Dawaj do galerii, idź. Patrz, patrz, patrz. Takie dałem. Jak lecą oszołomy. Patrzcie. To jest normalnie kozak. Jak ona pomyśli, że to serio. Ty, a może tam aż tak nie leje. Ale przypał. Ale przypał będzie, to. Zobaczymy, co powie. Ty żartujesz, nie? Nie. Serio jestem. <laughs> Ale jaja. Co jasno? No okej, okej. Jutro o czternastej się widzimy. Obiecaj mi. Zobaczymy, co odpisze. Napisała piętnasta. Okej. Ile czasu mi poświęcisz? Zobaczymy, czy jest sens jechać w ogóle. Jak ja mam powiedzieć z nią cześć, cześć i się pożegnać, to nie ma co jechać w ogóle. Bo to wtedy bez sens. Nie? Normalnie, to musi być ostra akcja, kompas. No. Bez kitu, wariaty. <clears throat> Co odpiszę? Mam czas do dwudziestej pierwszej. Okej. Pasuje mi. Ta, jak ja piszę do Zikcia, że jutro nagrywamy vloga, że jestem jutro we Wrocławiu. Piszę do Zikcia. Dzwonimy do Zigiego, Zigi Zigula.